Cześć kochani, dzień dobry, witajcie w odcinku specjalnym i jest to odcinek specjalny z okazji stu tysięcy subskrypcji. Wow! Sama nie wiem, kiedy to się udało, no a już teraz mamy dziesięć tysięcy więcej jeszcze na dodatek, także naprawdę jestem zaszczycona tym, że tak licznie chcecie oglądać moje odcinki, że kręci Was to, co robię. No i dzisiaj w tym specjalnym odcinku będzie Q and A. Odpowiem na pytania, które zadaliście mi na grupie przyjaciół kanału Pauli Rodak, więc jeżeli ktoś chce dołączyć do tej grupy i być ze mną w kontakcie, ale także wymieniać się newsami i ciekawostkami na temat gwiazd tych kiedyś popularnych i tych dzisiaj, no to serdecznie Was tam zapraszam, ale najpierw słuchajcie, no jak przystało na prawdziwy odcinek celebracyjny, prezentacja trofeum, moi drodzy, ponieważ YouTube ma coś takiego, że jak się przekroczy sto tysięcy subskrypcji, to się otrzymuje nagrodę, pierwsze wyróżnienie. Trochę ona do mnie szła, bo jest, proszę Państwa, amerykańska. Amerykańska nagroda. O Boże, żebym ją teraz wyjęła. Tadam! Jest to srebrny przycisk. Zobaczcie, tu się możecie zobaczyć, to jest mój aparat. Tak się prezentuje. Jest napisane, że dla mnie, żeby nie było lipy. No ale przyznacie, że mi pasuje, no nie? Ładny taki. Chyba go gdzieś tu muszę przywiesić, żeby było widać, że nie byle co, no nie? To na razie go tutaj postawię. Wybaczcie mi koreczki. Idziecie poza kadr. No, może być. No i z tej okazji słów kilka na temat tego, jak powstawał ten kanał, bo wiem, że jest tutaj dużo nowych osób, które w tym nie uczestniczyły. Oczywiście też pozdrawiam tych, którzy są ze mną od początku, a jest kilka takich osób, ja Was mam w pamięci, widzę od Was komentarze ciągle, więc jest mi bardzo miło. No natomiast na początku ten kanał miał być dodatkiem do mojej telewizyjnej pracy i miałam tutaj opowiadać sobie o gwiazdach, gwiazdeczkach i o perypetiach z czerwonych dywanów, na których wtedy robiłam wywiady. No i bywało różnie, jedne odcinki szły lepiej, drugie gorzej, troszkę robiłam wywiadów również na ten kanał, ale w pewnym momencie pomyślałam, że może będę Wam przypominać stare programy, stare seriale i może przypominać też gwiazdy, o których nie do końca wszyscy pamiętają. Myślę, że tą pasję i to uwielbienie dla tych dawnych czasów wyniosłam z domu. Repertuar Krzysztofa Krawczyka poznałam dzięki tacie zdecydowanie. Mama co wieczór czytała mi książki, przez to chyba umiem sklecić dzisiaj zdanie i jakoś się to wszystko łączy w całość. A siostra, która jest dziewięć lat ode mnie starsza, też uwielbiała Annę Jantar i inne z tego okresu piosenkarki, ale również oczywiście Piaska, O N A Edytę Bartosiewicz, Kaję, Natalię Kukulską. No więc wiecie, przesiąknięta tym uwielbieniem dla trochę starszych czasów, siedziałam w tych gwiazdach P R L, w gwiazdach międzynarodowych, hollywoodzkich, tych dawniejszych czasów. I też lubię wracać do starych filmów i seriali, bo myślę, że jest w nich jakaś magia i mimo, że często osoby, o których mówimy na kanale, już nie żyją, to jednak cały czas są wśród nas. I byłam w szoku, bo myślałam szczerze mówiąc, że jest to niszowy temat, raczej taki, który nie trafi do wielu osób, a tu się okazało, że jednak nie do końca. Oczywiście trochę ploteczek w to trzeba było wpleść też, żeby nie był to typowo kulturalny przekaz i y, opowiadający tylko i wyłącznie o rolach. Ale no cóż, no <laughs> nie ukrywajmy, że to nas kręci, życie prywatne gwiazd również, mnie także, więc tak powstała mieszanka, która sprawiła, że z wąskiej, małej grupki odbiorców, z której byłam naprawdę bardzo dumna, a dowodem na to jest archiwalny odcinek, kiedy dziękowałam za pięćset subskrypcji, przerodziliśmy się w taką naprawdę potężną grupę. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, jest mi naprawdę bardzo miło, no i ta nagroda to fajny prezent, ale myślę, że nagrodą jest to, że właśnie jesteście, piszecie, odzywacie się do mnie. Mega. No i teraz może przejdziemy do Q and A. Trochę tych pytań było, y, kiedyś już, więc odpowiem tak pokrótce na te, które się tutaj pojawiły u Was, ale bardzo mi miło, że chcecie się też o mnie czegoś dowiedzieć i oczywiście spieszę z odpowiedzią. No więc dobrze, pierwsze pytanie, które się pojawiło, to było pytanie, co mnie denerwuje na kanale? Czy jest w ogóle coś, co mnie denerwuje? No myślę, że nie ma sytuacji idealnych i czasem są rzeczy, które każdego denerwują. Jeżeli chodzi o mnie, <laughs> z mojej perspektywy, jakby oceniając siebie, no to oczywiście denerwują mnie moje przejęzyczenia i wynika to z tego, że kiedy byłam dzieckiem, to się okazało, że mam taki problem, no Jezus, nie wiem jak to się nazywa, ale chodzi o takie lustrzane odbicia, że ja nie rozróżniam do końca stron, w sensie widzę B, D i P, jako jedną literę to mi się zbija i dlatego i często też przenoszę na przykład różne sylaby w słowie. I dlatego wychodzą czasem w odcinkach różne nazwiska dla gwiazd, dla osób, o których mówię czy wspominam. Mimo że ja znam to nazwisko, to ja w ogóle tego nie widzę, że je przekręcam i nawet kiedy potem słucham tego, to trudno mi to jest wychwycić. To samo jest z datami. Zamiast tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci to mogę powiedzieć trzydziesty piąty i też w ogóle zero pomyślunku. Więc to mnie denerwuje we mnie, a jeżeli chodzi o odbiór mojego kanału, to chyba denerwuje mnie to, że najpopularniejszymi odcinkami są najczęściej odcinki o osobach zmarłych w danym czasie. Kiedy zrobię taki odcinek, on się pojawia zwykle kilka dni po śmierci, to przez to, że on jest taki popularny, to trafia też do osób, które nie oglądają mojego kanału na co dzień i no nie fatygują się, żeby zobaczyć, co na tym kanale się pojawia, tylko po prostu na podstawie tego jednego odcinka piszą, że ja robię odcinki o zmarłych, żeby sobie, nie wiem, nabić popularności czy hajsu.
No, to trochę mnie irytuje, myślę, że to jest niesprawiedliwe. No, taka powierzchowna jest to ocena, a każdy wie, że odcinki są o różnych gwiazdach i że są także o takich, o których raczej już za wiele osób nie pamięta, żeby je przypomnieć, więc raczej nie chodzi tutaj o nabijanie wyświetleń, ale głównie o to, że wy mnie na maksa prosicie o te odcinki i one się wtedy pojawiają, bo wiele osób już ode mnie tego oczekuje, więc ja skupiam się na stałych widzach, no ale czasem przeczytam o sobie, że jestem po prostu hieną cmentarną. No to jest przykre. Nawet bardziej przykre niż wkurzające. No a teraz kolejne pytania. Teraz będą od pani Marzeny, ale odpowiem tak na bardzo szybko, bo wiele tych pytań już się pojawiało. Skąd pochodzisz? Pochodzę spod Krakowa, dokładnie z miejscowości Pobiednik Wielki, tak się nazywa. Ile masz lat? Mam trzydzieści jeden lat rocznikowo, tego się trzymajmy, bo jestem z końca roku. Obecnie mieszkam w Warszawie już od chyba jakichś dziewięciu lat. Jeżeli chodzi o inną zawodową pracę, to na początku prowadzenia tego kanału mm, śmialiśmy się, że pracuję na trzy etaty, bo pracowałam na pełny etat w firmie zajmującej się dystrybucją filmów i muzyki oraz serwisem YouTube i serwisami streamingowymi. Tam pracowałam przez pięć lat, jednocześnie również pracując w różnych telewizjach. Ostatnią telewizją, w której pracowałam, była telewizja Superstacja, tam zajmowałam się show biznesem. I od pewnego momentu razem z moim narzeczonym prowadzimy taką firmę, która właśnie zajmuje się YouTube'em. Także doradzamy ludziom, jak prowadzić kanały, no i oprócz tego oczywiście prowadzę swój kanał, więc trochę pracy jest. Czy masz męża i czy planujesz wyjść za mąż w najbliższym czasie? No myślę, że ci najwierniejsi widzowie to wiedzą, jak to w tym temacie jest. Nie mam męża, bo pandemia, <laughs> tak? Czy planujesz mieć dzieci? No, mm, ogólnie jestem mm, zawsze trochę sfochowana na pytanie, czy planujesz mieć dzieci, bo to wchodzi w taką sferę intymną człowieka i, i tutaj jeśli tak, to ile, no ale mm, dobra, nie ma pytania kiedy, więc odpowiem, że tak, a ile nie wiem, zobaczymy. Czy stosuję jakąś specjalną niskokaloryczną dietę? To brzmi, jak ja bym była jakimś wcieleniem ideału w ogóle figury. Dzięki wielkie, <laughs> ale nie jest tak. No jeżeli chodzi o pizzę i burgera, to są to mi potrawy bardzo bliskie i drogie. Natomiast, no cóż, no na co dzień coś tam się ograniczam, żeby jednak jakoś tam trzymać się, mieścić się w kadrze. No jeszcze trochę mam tego miejsca, ale łatwo nie jest, słuchajcie. Czy zamierzam się szczepić przeciwko COVID dziewiętnaście? Kontrowersyjne pytanie. Tak, zamierzam się szczepić. Tylko nie wiem, kiedy to też nastąpi. Tak jak już powiedziałam, mam siostrę starszą ode mnie o dziewięć lat, ma na imię Asia i jest super. Tak, oprócz Superstacji, jakieś dziesięć lat temu pracowałam w T V N-ie, w Uwadze. No, to była moja pierwsza praca, więc odbierałam telefony od widzów. Później pracowałam między innymi w takiej telewizji I T V, w Stars T V, W T V P przez chwilę, w telewizji Polonia, no i właśnie w Superstacji. Nie wiem, czy coś pominęłam. Jak wygląda mój dzień? No, wstaję i teraz w okresie właśnie tym pandemicznym pracujemy cały czas z domu, więc się nigdzie nie ruszamy, więc wstajemy, jemy śniadanko, no i pracujemy, zachowując taką kulturę pracy, żeby to było mniej więcej te osiem godzin dziennie, ale czasem pracy jest więcej, więc kontynuując pytanie, czy pracuję w weekendy, zdarza mi się również w weekendy, jeżeli się nie wyrobię z pracą, ale jeżeli pracuję sama dla siebie, to też zdarza się tak, że na przykład w jednym tygodniu pracuję dużo więcej od rana do nocy, a w drugim tygodniu mogę sobie pozwolić na jakieś wolne i na przykład na jakiś wyjazd. Ale nie ma tak, że sobie po prostu biorę wolne i mam wszystko gdzieś, tylko jeżeli chcę mieć wolne, to muszę na to wolne wcześniej zapracować. Moje oczekiwania wobec świata i ludzi. Takie jest kolejne pytanie. Nauczyłam się, że najlepiej nie mieć oczekiwań wobec świata i ludzi. Wtedy generalnie człowiek się dużo rzadziej rozczarowuje i jeżeli go spotyka coś miłego, to jest pozytywnie zaskoczony, a nie rozczarowany, jeżeli to coś się nie wydarza. Natomiast moje główne oczekiwanie co do świata i do ludzi to jest to, żebyśmy byli dla siebie wyrozumiali i starali się być mili, bo teraz myślę, że jest taka tendencja, że wszyscy uważają, że są najmądrzejsi i niewiele dobrego z tego wynika. Czy zdarzało mi się kiedyś pracować do późnych godzin nocnych? No tak, właśnie tak. I na początku te filmy, które robiłam, no nie były do końca takie, jak chciałam, bo na przykład byłam w jednej pracy, potem szłam do drugiej. Ta druga praca była bardzo nieregularna, czasem musiałam iść wieczorem na jakąś imprezę z celebrytami, rozmawiać z nimi do późna, później montować. No a chciałam, żeby nowy odcinek też się pojawił, więc wracałam po tych godzinach do domu i jeszcze siadałam i robiłam film dla Was. Także wtedy tam to już pomijając te moje preferencje do pomyłek, nie wszystko szło tak jak trzeba, no bo niestety jednak przemęczenie dawało się we znaki, no a cóż, no trzeba było ten kanał kontynuować, nie chciałam go porzucić. Jak wspominam okres studiów? No super. Jeżeli chodzi o pierwsze studia, ja ukończyłam dziennikarstwo w Krakowie na Jagiellońskim, a potem na Warszawskim ukończyłam też dziennikarstwo telewizyjne. Wspominam okres studiów ekstra. W Krakowie było tak jakoś spokojniej, dopiero w Warszawie trochę tak się po studencku wyszalałam. No ale myślę, że spoko. Ja nie jestem z tych, co tak krytykują ten kierunek. Uważam, że był fajny. Przygotowania do ślubu, no cóż, no są w trakcie, tylko po prostu nikt nie wie, kiedy to w końcu <laughs> nastąpi. No, mamy dwie daty w tym roku wyznaczone, także zazdroszczę wszystkim parom, które mówiły, że to takie stresujące, a po prostu przyszły w wyznaczonym terminie i to się odbyło. No ale no, założyliśmy, że jeżeli już w tej drugiej dacie się nie uda zrobić jakiegoś przyjęcia, no to po prostu Nie będzie przyjęcia. Ile mi zajmuje research do odcinka? No to zależy, bo ym, paradoksalnie czasem do tych krótszych odcinków research wymaga więcej czasu, bo jeżeli mówię o jakiejś popularnej gwieździe, w której życiu wydarzyło się dużo, to tych materiałów mam sporo, a jeżeli mówię o kimś mniej znanym, to mimo że później odcinek jest krótszy, to naprawdę muszę dużo więcej poszukać, poszperać i jest to trudniejsze. Zwykle myślę, że jeden odcinek tak od początku do końca to jest cały dzień roboczy, czyli najpierw kilka godzin researchu, później myślę, że nagranie teraz idzie mi bardzo sprawnie, bo jak się już przygotuję, napiszę ten scenariusz, no to mam w głowie, co do Was mówię, więc przypominam sobie tylko daty, siadam i nagrywam. Więc myślę, że taki odcinek to około czterdzieści minut surówki, który ma tam za dwadzieścia minut, no bo wiadomo, coś tam się przejęzyczę, coś tam muszę poprawić, coś tam Marian zaszczeka, no i tak się to kończy. No a potem jest jeszcze montaż, no i wrzucenie odcinka na YouTube, opisanie go, no i tak dalej. No myślę, że więcej w sumie by wyszło na jeden odcinek niż te osiem godzin. Myślę, że około dziesięć godzin to może wychodzić. I mówię tu o standardowym odcinku, bo jeżeli czasem przygotowuję jakiś odcinek specjalny, na przykład taki, w którym jest wywiad z danym artystą, no to tutaj to już wolę tego nie liczyć, żeby się nie denerwować. <laughs> Gdybym miała zmienić zawód, to co to by było? Gdybym miała zmienić zawód, to myślę, że zdecydowałabym się na aktorstwo. Nie zdecydowałam się pójść na egzamin, dlatego że uznałam, że na pewno się nie dostanę, wymagania są duże, jest trudno i no ogólnie jakby nie myślałam chyba wtedy, czy to jest pewny zawód, czy nie. Na pewno wiedziałam, że chcę robić coś dla ludzi i w kontakcie z nimi i tak padło na to dziennikarstwo. Ale mm, czy bym się dostała, czy mam do tego predyspozycję, nie wiem teraz. Trochę żałuję, że nie spróbowałam, bo tak to bym się pewnie nie dostała i bym wiedziała. Zawsze lepiej coś zrobić, a potem żałować, niż nie zrobić i żałować, że się nie zrobiło. W jaki sposób zbierasz materiały o ludziach i czy potrzebujesz zgody ich rodziny, żeby mogli być o-, bohaterami odcinka na YouTube? Jeżeli chodzi o zgody, to takiej zgody nie potrzebuję z tego względu, że korzystam z ogólnodostępnych materiałów. Czyli korzystam albo z wywiadów, albo z materiałów dostępnych w sieci. Najczęściej staram się te informacje Wam przekazywać, o których sama gwiazda mówiła lub które były takie bardziej potwierdzone, albo też y, czasem z książek. Są książki biograficzne. Ja bardzo lubię te książki, czytam sobie je i później też wracam do nich, kiedy robię scenariusz do odcinka. Ale no, zdarza się tak, że wiecie, no czasem, czasem różnego rodzaju media trochę koloryzują, więc zdarza się tak, że no nie wszystko, co mówię, mogę potwierdzić, dlatego też Wam to piszę w opisie każdego filmu, bo gdybym musiała uzyskiwać takie zgody i kontaktować się z rodzinami gwiazd, to na pewno nie mogłabym dla Was robić tych odcinków tak często.
Natomiast ym, nie miałam, jakby uprzedzając pytanie, jakiegoś konfliktu z rodziną gwiazdy nigdy, z tego względu. Po pierwsze, że ja staram się wyważać to, o czym donoszą różne artykuły, tak żeby właśnie jak najmniej było jakichś niedopowiedzeń czy insynuacji. A po drugie, yy, też staram się z dużym szacunkiem do tych osób podchodzić, bo wyobrażam sobie, że no gdyby ktoś o mnie mówił, no to wiadomo, no jeżeli, nie wiem, miałam jakiś romans, czy coś tam, nie wiem, w życiu zawaliłam i coś było nie tak, no to wiadomo, że trzeba o tym powiedzieć, ale tutaj kwestia interpretacji jest bardzo ważna, no i też ważne, żeby by nie oczerniać człowieka z powodu błędów, no bo myślę, że każdy takie popełnia. Więc na moim Instagramie jest taka zakładka wiadomości w wyróżnionych relacjach i tam mam część wiadomości od tych osób, które zgodziły się, żebym je pokazała. Czasem są to same gwiazdy, czasem ich rodziny i raczej spotykam się z ciepłym odbiorem. Raz miałam taki przypadek, że zagrożono mi sądem w przypadku gwiazdy, z którą procesowała się rodzina. No, zażądano usunięcia odcinka. Myślę, że jeżeli ktoś naprawdę bardzo, bardzo śledzi mój kanał, to będzie wiedział, o co chodzi. No, ja ten odcinek musiałam usunąć, ale nie dlatego, że powiedziałam coś, co było niezgodne z prawdą, tylko dlatego, że no, nie chciałam wchodzić w batalię rodzinną i to uważałam, że jest bezzasadne, no niestety. No ale potem kilka osób miało z tego powodu pożywkę i pisało do mnie, że pewnie właśnie mówię nieprawdę w swoich odcinkach, dlatego musiałam odci- ten odcinek usunąć, ale no nie o to chodziło. Jak często chodzę do teatru i kina? Słuchajcie, no przed pandemią chodziłam bardzo często, no częściej do kina niż do teatru, ale ostatnio udało mi się też w teatrze być już w czasie pandemii. No a teraz, kiedy otworzyły się kina i teatry, to do teatru na pewno się wybiorę, a w kinie byłam już w pierwszy weekend, kiedy otworzono kino, także było super. Kolejne pytanie jest, czy lubię to, co robię? No, <laughs> kochani, no ja, mówiąc krótko, oczywiście, że uwielbiam to, co robię. No trudno by było, wiecie, no nie lubić tego. Po pierwsze, że daje mi to pewną wolność i takie em, przekonanie o tym, że robię coś dla siebie i dla was i buduję jakby jakieś swoje miejsce. No a po drugie, no jakby od zawsze się tym zajmuję. Myślę, że jeżeli się o czymś mówi, to fajnie się tym jarać i być w tym specjalistą w jakimś tam stopniu. Więc myślę, że tak, uwielbiam to, co robię. Co sprawiło, że wybrałam taką drogę zawodową, to już pokrótce powiedziałam. Chciałam zawsze coś robić dla ludzi, w kontakcie z ludźmi, ale życie gwiazd interesowało mnie od zawsze. Od zawsze ślęczałam przed telewizorem i śledziłam życie gwiazd, więc ja z tego show biznesu lat dziewięćdziesiątych to znam jakichś celebrytów w ogóle, jakieś fakty mam w głowie, których po prostu nie powinnam mieć. Śmiałam się, że jestem specjalistą od wiedzy bezużytecznej, ale na szczęście znalazłam sposób, żeby ona jednak stała się dla kogoś użyteczna. Spod jakiego znaku zodiaku jestem? Jestem skorpionem, ponoć wredny znak, ale ja nie jestem wredna. Bywam cyniczna i mówię ludziom często prosto z mostu, co myślę, dlatego Dlatego myślę, że mam grono znajomych, które wie, że tak jest, ale że ja to zawsze robię z dobrego serca. Raczej staram się nie oceniać i nie jestem mściwa. Odpuszczam, jak mnie coś tam boli po jakimś czasie, bo uważam, że to nie jest dobre. Pamiętać jakieś przewiny albo też yy, się wkurzać. Mm. Czy pamiętam swoje dzieciństwo? Jeśli było w Warszawie, to w jakiej dzielnicy? Nie, wychowałam się na wsi pod Krakowem. Moje dzieciństwo było czadowe, biegałam po drzewach, mam super rodzinę, z którą teraz jestem dalej w świetnych relacjach, mimo że mieszkamy już nie razem, ale no, jesteśmy w kontakcie codziennie, są dla mnie wielkim wsparciem. Mama ogląda wszystkie odcinki. Tata nie wszystkie, ale często. <laughs> Jaki lubię gatunek muzyki najbardziej? No, ja to różnie, ale ja myślę, że ja lubię komercyjną muzykę najbardziej jednak, więc yy, lubię stare piosenki, te znane najbardziej pewnie. I yy, współcześnie też lubię pop, rock. Jestem tutaj jakoś yy, wyjątkowa w tym temacie. Czy często bywam na koncertach na żywo? Tak, często bywam. Co roku przed pandemią jeździłam na festiwale. W zeszłym roku też chciałam być, no ale nie wyszło, a w tym roku ja nie wiem, czy doczekamy się w końcu jakiegoś przełomu. Też chętnie bym się gdzieś wybrała. Bardzo, bardzo mi tego brakuje. Jestem bardzo społeczną osobą i uwielbiam wychodzić do ludzi, spotykać się z nimi, być wśród nich. Lubię tłum, wrzawę, lubię, żeby się działo. Trochę czasem mi jest przykro, jak tak siedzę na tej kanapie i nie bardzo jest gdzie wyjść oprócz spaceru z Maniusiem. No i to na tyle, ale jeżeli macie jakieś inne pytania, które Was interesują, to zadawajcie je w komentarzach, odpowiem, obiecuję na wszystkie fajne pytania i na wszystkie interesujące, takie, które się nie powtarzały. W pierwszym komentarzu zostawię Wam inne odcinki, w których odpowiadałam na różnego rodzaju pytania. One trochę się zdezaktualizowały, ale myślę, że warto sobie wrócić, jeżeli macie niedosyt po tym odcinku. Jeszcze raz Wam dziękuję. Zobaczcie, czego dokonaliśmy. Jesteśmy wielcy. Bardzo bym też chciała się od Was dowiedzieć ewentualnie, jakich chcielibyście zmian na kanale, co nowego Was by kręciło tutaj. Czy podobają Wam się te serie o relacjach gwiazd, czy iść w tę stronę, czy nie, czy może wrócić do omawiania stricte danego serialu i tego, co się stało z gwiazdami, bo są to takie no, mniej konkretne odcinki. Ja tam trochę bardziej po macoszemu muszę podejść do tego, jak wyglądał życiorys danej gwiazdy, żeby się zmieściło tych gwiazd z serialu trochę, no ale jeżeli chcecie, to oczywiście wrócę też do takiej formy, więc sugerujcie. Jeszcze raz Wam dziękuję i no cóż, cieszę się z każdego z Was i z każdej z Was z osobna. Prawda jest taka, że nie robię tego kanału dla subskrypcji i dla subskrybentów, tylko y, dlatego, że po prostu to lubię, to jest moja pasja, sprawia mi to przyjemność, ale nie da się tego tak oddzielić i na pewno kiedy widzę, że jest coraz więcej osób i dostaję od Was czasem takie fajne komentarze, wiedzcie, że naprawdę nie jest to dla mnie bez znaczenia. Bardzo, bardzo przykładam uwagę do tego, co do mnie piszecie.
No i czuję się po prostu doceniona i wiem, że fajnie, że to robię i że jest sens dalej. Także bądźcie ze mną w kontakcie i nawet kiedy czasem no, nie mam czasu tak odpisać Wam bardzo konkretnie i, i dłużej, no to pamiętajcie, że bardzo się cieszę z tego, że do mnie piszecie i że jesteście. Myślę, że co, życzymy sobie jeszcze wielu pasjonujących odcinków wspólnie. Chętnie je będę dla Was robić. I pamiętajcie, żeby mi sugerować, jeżeli Waszym zdaniem coś tutaj powinno się zmienić. Będę za to bardzo, bardzo wdzięczna. Bardzo dziękuję Wam za dzisiaj i mam nadzieję, że do zobaczenia przez następny rok. Lecimy do dwuchsetek, nie? <laughs> Pa! Dzięki!